Parę tygodni temu poznaliśmy wyniki tak zwanych europejskich kotów, czyli Car of the Year 2016. Wtedy zwyciężył najnowszy Opel Astra przed Volvo XC90 i Mazdą MX-5. Na salonie samochodowym w Nowym Jorku międzynarodowe jury składające się z 71 dziennikarzy wybrało World Car of the Year, którym została Mazda MX-5. W kategorii na najlepszą limuzynę zwyciężyło BMW Serii 7, samochodem sportowym roku 2016 zostało Audi R8, a najlepszym ekologicznym pojazdem Toyota Mirai. Zwycięzcom gratuluję, a mnie zastanawia tylko, który z tych konkursów jest ważniejszy. Niedawno wybrano nowe samochody, którymi będą jeździć najważniejsi państwowi oficjele. Takiego problemu nie ma prezydent Rosji, gdyż u naszych wschodnich sąsiadów buduje się całkiem nowe pojazdy specjalnie przeznaczone dla głowy państwa. W przyszłym roku Władimir Putin będzie jeździł nowiutką limuzyną, w której budowę zaangażowany jest też Porsche. Póki co nie znamy szczegółów dotyczących wyglądu ani osiągów auta, ale wiemy już, że mając odpowiednią ilość gotówki w portfelu będzie można nabyć taki pojazd, nie będąc przy tym drugim Władimirem Putinem. Cena projektu i jego wykonania? 200 milionów złotych. Dla przypomnienia 20 nowiutkich Audi A8 dla polskiego rządu kosztowało tylko 8 milionów złotych. Organizacja Euro NCAP przeprowadziła testy zderzeniowe mikrosamochodów. Wyniki przerażające. Jednak na początek kilka faktów. Pojazdy objęte kategorią prawa jazdy AM mogą być wykorzystywane przez osoby w wieku powyżej 14 lat. Masa autka nie przekracza 350 kg, a młodzi ludzie mogą poruszać się tymi samochodami po drogach publicznych z prędkością do 45 km na godzinę. Wiem, że czekacie już na wyniki, więc podaję. Chatnet CH30 otrzymał dwie gwiazdki, dumnie brzmiący Aixam GTR Crossover otrzymał jedną gwiazdkę, podobnie jak Bajajquote i Microcar M-Go Family. Ja pozostawiam to bez komentarza, a zresztą skomentuję. Takimi samochodzikami to tylko do piaskownicy. Oszałamiające 9,2 sekundy do setki, powalające na kolana 136 koni mechanicznych, pięciostopniowa skrzynia manualna, obniżone i utwardzone zawieszenie, powiększone hamulce, a także sportowy układ kierowniczy. Tym charakteryzuje się najnowsza sportowa odmiana Łady Kaliny o oznaczeniu NFR. W wyposażeniu standardowym tego nietypowego hot hatcha, który rywalizuje w swojej własnej lidze, znajdują się sportowe fotele ze zintegrowanymi zagłówkami, czujniki parkowania oraz siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego. Ceny sportowej Łady NFR zaczynają się od nieco ponad 12 tysięcy dolarów. Patrząc na możliwości tego samochodu, powinni go nazwać Łada Kalina NRD. Na koniec niby zwyczajny lifting vana. Do tego Toyoty. W sumie nic nowego. Nie tym razem. Japoński producent odświeżył model ISIS i w tym cały szkopuł. Od razu do głowy przychodzi nam skojarzenie z organizacją terrorystyczną pochodzącą z Iraku. Jak tłumaczy producent, nazwa ISIS ma na celu oddanie hołdu bogini ze starożytnego Egiptu. Dodatkowo samochód na rynku jest od 2004 roku, a wtedy o terrorystach jeszcze nie było głośno. I tą bombową informacją kończymy na dziś. Do zobaczenia za tydzień.